Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki filmik o tym, jak wyglądają moje liliowce po kwitnieniu i co z nimi robię. Liliowce po kwitnieniu zwykle przechodzą taki krótki, trwający tydzień do 2 tygodni, okres takiego względnego spoczynku. Jest to bardzo dobry moment na przycięcie ich. Po prostu chwilę później wybijają nowe liście i liliowce wyglądają jak nowe. <clears throat> Jest to też bardzo dobry okres na przesadzanie i podział liliowców. Ja prawdopodobnie zrobię to w przyszłym tygodniu. W tym tygodniu zaczynam je przycinać. I tutaj właśnie jest kępa liliowca, którą przycięłam. Przycinam po prostu do zera po ziemi. I zrobię tak ze wszystkimi tymi roślinami. One już w przyszłym tygodniu zaczną wypuszczać nowe liście i będzie to wyglądać o wiele ładniej niż wygląda teraz. Tak wygląda moja grządka z liliowcami po przycięciu liści. Liście liliowców bardzo szybko odrastają, także w przyszłym tygodniu już będą widoczne świeże liście i to będzie wyglądać ładnie. Stare liście już zaczęły podsychać, dlatego lepiej je usunąć. No i za tydzień mniej więcej w przyszłym tygodniu będę robić wielką przeprowadzkę liliowców, ponieważ na przykład tutaj barwinek bardzo zarósł te liliowce. Tutaj też trzeba wszystko powykopywać, bo piękne odmiany. Tutaj jest chyba Margaret Mitchell, z tego co pamiętam, no ale w tym roku to nie miała ani jednego kwiatu, bo niestety barwinek robi złą robotę. Tutaj też. No i tam są właśnie te liliowce, które są zduszone barwinkiem. To wszystko trzeba będzie przeprowadzić. Zaczęłam robić już tam zapasową grządkę, na której umieszczę je tak tymczasowo, a później się zastanowię, którą odmianę zostawię, którą wyrzucę, bo jednak tych liliowców mam już za dużo. To jest liliowiec o bordowych kwiatach, którego jeszcze nie przycięłam, bo jeszcze ładnie kwitnie, ma tych kwiatów jeszcze trochę, także będzie przycięty dopiero w przyszłym tygodniu, tuż przed wykopaniem. Też trzeba go wykopać, mimo że tych kwiatów ma trochę, ale tutaj jest zacieniony. No i ten barwinek. Barwinek po prostu dusi liliowce.
Także do przycięcia w przyszłym tygodniu i od razu będzie przesadzony na rabatę zapasową. Na rabacie zapasowej, z tego co widzę, uzbiera mi się około 40-50 liliowców. No jest to duża liczba. W przyszłym roku, jak będą kwitły, to po prostu zrobię selekcję. Niektóre w tej chwili już nawet nie pamiętam, jak kwitły, bo po prostu są właśnie albo zacienione, albo zagłuszone przez barwinek. Dzisiaj żegnam się z Wami. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.